Kochani, bardzo serdecznie, ja jestem Lachel Shooter, a w dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować jedną z przeróbek do Xboxa o nazwie Rgh. Jest to no, przeróbka umożliwiająca dostęp do wielu różnych rzeczy. Mamy takie rzeczy na przykład jak własne dodatki. Na przykład możemy zwiększyć sobie prędkość wentylatora w Xboxie. Mamy u góry, nie wiem, czy teraz to widzicie, na samej górze u góry jest zapisane nasze temperatura procesora, karty graficznej, case'a, czyli tego wejścia na płyty i takie inne. Mamy na menadżera plików, możemy sobie edytować różne pliki w Xboxie, mieć nazwy gry, możemy sobie wklejać, akurat tu się wkleja w Loconnecta, ma Lollipop Chainsaw i One Kambare. Więc to wam pokazywałem w poprzednim odcinku. <clears throat> Otóż tak, i na takiej zasadzie owszem, nie możemy korzystać z Xbox Live'a, jak to już raczej będzie oczywiste. Ale przejdę sobie do ustawienia menu, tylko zmienię sobie na polski, bo mam po japońsku stronę, ponieważ dla niektórych gierek, niektóre gry tego wymagają, żeby gra po japońsku był Xbox. Ok. No jak teraz widzicie, przeszliśmy do chciałem po prostu ustawienia systemu i nam po prostu przechodzi do głównych ustawień systemu. Ale na przykład jeśli akurat połączycie do internetu, to znaczy no podłączymy się, ale to internet będzie działał na innej zasadzie. Będzie działał na takiej zasadzie po prostu, że będziemy sobie na przykład aktualizowali zdjęcia, czy tam, boże, zdjęcia, okładki gier z tego we Freestyle Dashu. Teraz wam pokażę. O, tak to trochę zmieniło się te okienka tutaj przejściowe. Wejdziemy sobie do Freestyle Home, czyli to przed chwilą co widzieliście. Czyli to jest ta właśnie no jakby tryb przeróbki, tak to nazwę. No i tak, jeśli ja nie będę na to włączał internetu, bo nie chcę teraz się z tym bawić. No, na dole po prostu będzie nam pisało IP nasze i tyle. I to będzie działało na takiej zasadzie, że na przykład mamy Lollipop Chainsaw, bierzemy taka sobie opcję i odświeżamy sobie okładkę po prostu, nam wtedy ten, o i to widzicie, nie mam połączonego internetu, nie chcę mi zaktualizować, nie chcę zobaczyć, czy są jakieś nowe TT. Możemy tu, mamy właśnie taką bibliotekę z grami. Bierzemy sobie na przykład, możemy wziąć sobie inny układ gier. Wam pokażę wszystkie układy.
No i tak to wygląda. Te wszystkie układy to są, ta wam pokazałem właśnie wszystkie te układy w trybu. Na samej górze też mamy napisane nasz pamięć w Xboxie, naszą pamięć dyskową. Jak połączymy na przykład pendrive'a, też będzie pisało jaka pamięć z pendrive'a. Jeśli naciśniemy prawą gałkę od Xboxa, u góry nam się schowają te, no wszystkie nasze te specyfikacje do Xboxa i te inne. Pod back mamy właśnie nasze wszystkie IP, te inne. Akurat ja mam łączonego internetu, to nie będzie nic pisało. Jeżeli przytrzymamy, bo to bodajże jest, no chyba to będzie ta lewa gałka, to zrobi nam chyba screenshota. No, zrobi nam screenshota, który się na przykład zapisuje, czy on tam sam się zapisuje w swoich miejscach, on tam zapisuje się gdzieś tu chyba w HDD, jak się nie mylę. Ale dobra, mniejsza z tym. Tak będzie ciężko go odpalić. Możemy sobie robić screeny z gier, to znaczy zależy po prostu, jak sobie ustawimy te screeny z gier. To jest akurat tak no, to właśnie to mam taki błąd, że coś mi nie zapisuje screenów, nie wiem czemu. Co wam tu jeszcze by pokazać ciekawego? Mamy emulatory w Xboxie, mamy gry z klasyka, no z tego starego Xboxa możemy sobie uruchomić. Programy oczywiście, Game Arcade, czyli gry z tego, gry multiplayerowe. I tak nie gram raczej na multi, więc... Mamy tutaj skiny nasze. Możemy mieć sobie skórki, jaka mam tutaj dwie, jedna z polsku. To taka mówię, ta różni się tylko tym, że po prostu jest jedna po angielsku, druga po polsku. Mamy oczywiście twórców, to są odpowiedzialni za tą przeróbkę. Nie wiem aktualnie, jak się nazywa moja... jak mój chip w Xboxie się nazywa, ale jak uda mi się go znaleźć, to wam napiszę pod filmikiem. Powiem sobie, że bardzo przydatne, nawet jeśli ktoś nie lubi przerabiać sobie konsolę, ale z drugiej strony jest to nawet przydatne, bo na przykład nie wiemy, czy nam konsola na przykład, ustawmy na przykład nam się, na przykład ustawmy, gramy, momentami jakieś przelagowanie mamy, to sądzę raczej, że już po prostu przegrzało nam się coś w Xboxie, nie? Tylko zawsze taka sobie podglądam troszkę więcej, na przykład ten wentylator i wtedy akurat mi się Xbox już chłodzi. Na przykład dojdzie do kasportem do 30 stopni, ustawmy, 70 do 30 i potem mogę znowu kasportu mogę sobie wyłączyć. Zabezpieczenia to czyli <laughs> nawet nie wiem bardzo do tego to służy. Skalowanie to jest do... Tutaj do rozdzielczości ekranu, tu wam pokażę tutaj. Tu już po prostu rogi sobie skracamy, bo węższe sobie rogi możemy robić. W ustawieniach ogólnych, no teraz akurat że nie mam połączenia z internetem. UQE306.com, nie wiem, co to jest za ta. Nie wiem w ogóle, co to jest, ale po prostu pokazuję wam, co tu jest. Aktualizacje to są nasze jakieś własne pliki, na przykład do aktualizacji systemu, te inne, to i tak mam na razie najnowszego desza, więc tak tam nie ma co aktualizować sobie. Lista gier to tutaj do obrazków, układy stron, opcje marketplace, czyli no tak samo no jaki sobie mieć market z jakimi grami. Pobieranie okładek, no to właśnie wam mówiłem tam wcześniej, że możemy sobie okładki do gier pobierać. Wyszukiwanie. Nie wiem, do czego to służy, ale dobra. Oglądanie ścieżkami, to tutaj, gdzie na przykład zapisują się nasze gry i te inne. Tutaj w tym pierwszym zapisują się, o tutaj w tym pierwszym zapisują się gry, a w tym drugim folderze nie wiem, to się zapisuje za bardzo. No dobra, no mniejsza z tym. Możemy na przykład, możemy sobie instalować gry z tego, jaka tu aktualnie mam zainstalowanego Lollipop Chainsaw Valentine Edition. Akurat nie ma okładki właśnie z tego, właśnie sprawdzałem, czy nie ma okładki z tej mojej wersji, ale dobra, mniejsza o to. Sonic Cavalry jest okładka. Akurat to są takie gry, które są no, niepopularne u nas, więc no i tak dziwię się, że one w ogóle są. Mamy oczywiście godzinę, wszystko to należy do podstaw. I ta przeróbka działa na takiej zasadzie, że możemy sobie oczywiście odpalać gry czyli z dysku. Nie musimy... Nie, jak na przykład zainstalujemy sobie, ustawmy grę na Xboxie. I jak ją będziemy chcieli ją odpalić bez płyty, to już nie odpalimy, bo będzie nam pisało, że co, proszę wsadzić płytę, tak? To na razie po cholerę się instaluje tą grę. Otóż to instaluje się ją po to, żeby lepiej chodziła. Tylko po to się niby instaluje. Ja tam akurat teraz wszystkie instaluję teraz, bo dostałem dysk już w zestawie, to sobie teraz instaluję wszystko. Ale teraz mamy, ale właśnie w tej przeróbce jest coś takiego, że po zainstalowaniu gry po prostu od razu automatycznie po zainstalowaniu gry możemy ją od razu odpalić z dysku. Nie musimy, możemy po prostu bez płyty ją odpalić, nie musimy 20 razy się męczyć. Tak samo możemy na gry z pendrive'a przegrywać, jak właśnie tu tą akurat przegrałem z pendrive'a, a tą zainstalowałem. Tak na razie mam mało tych gier, a teraz potem sobie poinstaluję moje wszystkie jeszcze.
Ale pamięci będzie mi starczyło. No co by to tu jeszcze powiedzieć? Oczywiście w awatarze dalej wszystko pozostaje, bo to nie znika. Nasze save'y z gry też wszystko zostaje, ładnie znika. Właśnie wgrywanie DLC właśnie nie wiem bardzo, jak to się robiło, a już patrzyłem trochę na to. Z tego co wiem, to się wgrywało zawsze tam tutaj koło save'ów z grami, do plików z swoimi grami, ale tylko coś nie mogłem zbytnio tego znaleźć. Ale no dobra, no. Jeszcze oczywiście możemy uruchomić grę z każdego regionu, niezależnie od regionu, czyli właśnie te w PAL, czyli te nasze, w NTSC, UE, czyli te amerykańskie, i w ntsc, czyli japońskie, czyli właśnie to na czym tak naprawdę należało mi najbardziej, żeby gry sobie z Japonii uruchomić, ponieważ po prostu spodobały mi się niektóre tytuły na tyle, że po prostu opłacało się przerobić tego Xboxa jednak. No, z drugiej strony nie wiem, było kupić sobie konsolę z Japonii, ale zanim w ogóle bym znalazł jakąś ofertę, zanim co, to mi się z tym jeszcze namęczył. Dobra, sądzę, że tyle w temacie. Nie wiem, co można o przeróbce dalej jeszcze to wam tłumaczyć. Dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, łapę w górę nie żałujcie. To było na tyle. Pozdrawiam was, Black Shooter. Do widzenia. Cześć.